Wędrowali długo przez pustynie, doliny, przez mrok nocy i znużenie drogi. A jednak nie zatrzymali się, bo wierzyli, że tam, gdzie prowadzi gwiazda, tam rodzi się sens. Oto pierwszy z nich niesie złoto, dar dla króla. Idzie drugi, w dłoniach kadzidło. A oto trzeci niesie mirrę, znak miłości, która będzie gotowa na ofiarę. Klękają razem, nie jako władcy, lecz jako ludzie, jako ci, którzy znaleźli odpowiedź na swoje pytania. Bo dziś, tu, w Betlejem i tutaj w Limanowej rodzi się król, król serc. Chwała Bogu, który się objawił. Pokój ludziom, którzy mają odwagę uklęknąć. Amen.